Tereny przygraniczne, do jakich zalicza się powiat zgorzelecki, a zwłaszcza Bogatynia, wydają się silniej zagrożone problemem narkomanii. Jeśli spojrzymy na powiat zgorzelecki, te wskaźniki są jeszcze wyższe, jak Państwo widzicie. W stosunku do danych polskich to jest trzykrotne przekroczenie jakby wartości, czyli mamy tu naprawdę bardzo dużo mieszkańców, którzy muszą się leczyć w placówkach stacjonarnych, a jak spojrzymy na Bogatynię, to widzicie Państwo, że te wskaźniki są bardzo wysokie. One jeszcze do roku 2015 wykazywały pewną stabilizację, chociaż były wyższe niż średnie europejskie, niż średnie polskie, wyższe niż średnie dolnośląskie. Natomiast w roku między rokiem 2015 a 2016 osiągnęły naprawdę bardzo duży wskaźnik. To jest, jak Państwo widzicie, 50 do 300, to prawie sześciokrotność. A więc to, co ktoś tutaj wspominał, że macie Państwo w jednym punkcie czy w jednej poradni około 500 pacjentów, to nie są to dane jakby wyssane z palca. To rzeczywiście wskazuje na to, że coś złego dzieje się w Państwa środowisku lokalnym, w Państwa regionie i w Państwa bezpośrednim miejscu zamieszkania.